Witam wszystkich na kanale Tarot z Planem Duszy i zapraszam na czytania majowe. Robię je troszeczkę wcześniej, w związku z tym, że jestem na urlopie, w najbliższym czasie będę, bo jeszcze nie jestem. I dlatego mogą one się pojawić trochę z wyprzedzeniem na kanale. Te, których nie zdążę, to pewnie pojawią się trochę później. Ale mam nadzieję, że to nie będzie w niczym przeszkadzało. Zapraszam wszystkich na czytania indywidualne, sesje tarota w maju. W maju też pod koniec lub na początku czerwca będzie kurs odczytu planu duszy online. Kurs jest certyfikowany, bardzo zapraszam. Jest to kurs, który pozwoli Wam zgłębić Was samych, zbadać Wasze jestestwo, całą rodzinę, zobaczyć, w jaki sposób układają się energie w planach duszy osób, które Wam towarzyszą i dzięki temu można je lepiej też zrozumieć. Oprócz tego oczywiście jest książka, która jest dostępna na mojej stronie internetowej Plan Duszy www.planduszy.pl. Tam można też ją kupić w sklepie. W sklepie tam też znajdują się różne czytania. Też jest kilka talii tarota, jeśli byście chcieli. Ta książka pomoże Wam zrobić sobie samemu plan duszy. Jeśli macie ochotę na sesję, to zapraszam. Także tyle wstępu. Maj to jest piękny czas i myślę, że teraz już czas przechodzić też do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie wagi w czytaniu na maj 2022. Zobaczymy, co w tym maju, jaka sytuacja, jak się tutaj karty będą układać. Teraz wybierzemy główną energię na maj. No i zobaczymy, jak ona będzie się rozgrywać w połączeniu z resztą kart, które się pojawią na stole. Ok, zobaczmy. Królowa Mieczy. No, mój Bożeż, będziecie chcieli tutaj Powalczyć. Będziecie chcieli tutaj czasami coś udowodnić, zrozumieć. To jest połączenie właściwie wody, bo mamy królową, i powietrza, bo mamy miecze. Więc mamy tutaj wodę i powietrze. Ktoś, kto chce mówić. Może mówić często o uczuciach, może tłumaczyć, może dociekać prawdy. Może być bardzo trudnym przeciwnikiem ta osoba w dyskusji. Jeśli spotkacie taką osobę na swojej ścieżce, to pamiętajcie, że ta osoba może chcieć za wszelką cenę na przykład wygrać jakiś spór. Może to być jakiś zwierzchnik, może to być jakiś urzędnik, może to być ktoś, kogo spotkacie na drodze. Koleżanka też, która będzie zawsze umiała wygadać się w taki sposób, że uzyska to, czego pragnie, tak? Królowa jest znana z tego, że może być rozwódką, może być samotną kobietą. Potrafi, ponieważ potrafi zawalczyć o siebie, zawalczyć o swoje sprawy, swoje prawa też, też zawalczyć o innych, bo ona bardzo często występuje jako ktoś, kto potrafi powiedzieć nie i potrafi powiedzieć tak. I właściwie tutaj może zdzierać też maski, które ubieramy na co dzień, albo może używać takiej maski. Tutaj różnie to może być, w zależności od tego, jaka jest sytuacja wasza. Tutaj też ze względu na to, że karta jest w na drzewie życia, to jest zrozumienie. Zrozumienie, o co mi chodzi, czego ja chcę, zrozumienie przekazu też, który przychodzi albo który chcemy wysłać, czyli komunikacja. Komunikacja, mówienie ze zrozumieniem i ta walka też jest jakby tutaj potrzebna i ta królowa często ma podstawy ku temu, żeby walczyć, przynajmniej wewnętrznie, tak, czuję. I teraz czy jest w prawdzie, czy mija się z prawdą, no to już teraz w zależności, tak? Więc nie przedłużając, zobaczymy, co dalej. I mamy tutaj talię Nowa Inkarnacja, Tarot marsylski. Zobaczymy, jak ta talia będzie tutaj pokazywać resztę tych energii. Ja już tasowałam wcześniej karty, zobaczymy jeszcze, jak one się tutaj poukładają. Ok. Czyli tak. Odchodzi, właściwie odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ tutaj paź kielichów, jakaś oferta miłości. Oj. To, co teraz nadchodzi jako teraźniejszość w maju, to jest dziewiątka monet. Energia no, takiego posiadania. Dalej mamy ósemkę monet. To ciekawe, redukcja.
Tutaj Wy pokazujecie się jako dziesiątka monet. Bardzo uziemnione energie obfitości, posiadania, materii, ale też ciężkości trochę, tak? Bo to jest ziemia. Poniekąd dla niektórych to może oznaczać, że będziecie mocno pracować i otrzymywać zadośćuczynienie za waszą pracę. Tutaj też może chodzić o jakąś rodzinną historię, jakiś spadek. Chodzić może o przekaz też rodzinny, historyczny. To też zależy. W każdym razie wy pokazujecie się jako pełnia bogactwa. Jako ktoś, kto mocno i solidnie stoi na ziemi. Dziesiątka to są dwie piątki, tak? Czyli po zebraniu różnych doświadczeń jakby doskonale zdajecie sobie sprawę, co jest istotne, co jest dla was ważne. Czy to jest ta praca, która być może przychodzi, bo też się pokazuje tutaj taka historia o tym, że mamy jakby pracę do wykonania, tak? I ta praca nas nie oszczędza, bo trzeba tutaj zakasać rękawy i pracować. Dwa kielichy jako porada. To jest bycie w harmonii. Właśnie z drugim człowiekiem, w sobie też połączenie animy animusa to jest taka harmonia serca lub dwóch serc, tak? Czyli nawet jeśli będzie ta królowa na waszej ścieżce czy drodze, to może być ktoś, z kim będziecie dobrze rezonować. Problem, czyli wyzwanie. Wyzwaniem może być karta kochanków, która mówi o decyzjach, tak? Jakie decyzje podejmę? Co jest tutaj istotne? Ciekawe, to jest karta bliźniąt. Zobaczymy, jaki jest tutaj wynik. Cesarz. Mam wrażenie, że mocno tutaj chodzi o jakąś relację. Dla niektórych to może być relacja z baranem, taką energią mocy też i siły. W tle, w atmosferze pokazuje się rydwan. Rydwan zwycięzca. Energia może też mówić o podróżach, o przemieszczaniu się, o zwycięstwie. Siódemki na drzewie życia to jest właśnie Necach, gdzie mamy to zwycięstwo, że ktoś tutaj dąży do zwycięstwa. To jest karta raka, emocje też, energia wody, która płynie. Patrząc w ogóle tutaj po kolei na te wszystkie karty, to mamy kielichy, czyli mamy tą wodę, mamy miecz, czyli królową z tym mieczem, mamy ziemię, ponieważ są trzy karty właśnie ziemskie.
Powietrze. No i tutaj jako przedstawiciel ognia jest ten cesarz. Cesarz, który jest wynikiem. To tak jakbyście tutaj dążyli do pokonania wszystkich przeciwności i weszli w taką bardzo dobrą relację, bardzo harmonijną relację z drugim człowiekiem. Nawet jeśli nie zgadzacie się ze wszystkim, co ta osoba ze sobą niesie. Bo może nie do końca jesteście w stanie zrozumieć, ponieważ królowa może być bardzo mocno, silnie skupiona na tym, co myśli, co chce powiedzieć. Bardzo silne tutaj są energie przemyśleń, ale też swojej własnej prawdy, którą ona niesie, tak? Niezależności. Cesarz to z kolei też jest trochę apodyktyczna postać, która potrafi iść na wojnę, która potrafi być też zamknięta, jakby też mówię, dlatego że może być zamknięta w swoim ogniu, a królowa w swoim powietrzu, więc to są jak gdyby spójne żywioły, ogień i powietrze, bardzo męskie, ale zobaczcie, w kochankach mamy mężczyznę i kobietę, tak? Przynajmniej zwykle tak było i ta energia żeńskości, męskości, tutaj mężczyzna ma wybrać i tutaj jest podjęcie jakiejś decyzji. Trudna to będzie decyzja, czy iść w to, czy nie iść w to. Mam wrażenie, że możecie mieć dużo wątpliwości. Na pewno jest oferta. Na pewno idzie za wami ta oferta miłości, otwarcia się, świeży jakiś związek, mam wrażenie. Bardzo mocno tutaj te karty mówią o związku, o tym, że coś się rodzi wraz z wiosną, że może już wcześniej chwilę się zaczęło rodzić. I to jest taki cudowny czas na początku, czy nawet znajomości, czy właśnie wiosenne, zielone małe listki. To wszystko jest takie delikatne, takie świeże, takie fascynujące. No i wchodzimy tutaj w sytuację i znowu bardzo ciekawie te karty na przykład są zilustrowane, ponieważ pokazują osobę, która ma piękny dom, która nawet ma obrońców czy jakąś straż, do której zagląda kto? Król na pewno, bo ma koronę, a być może nawet cesarz. Tak? Więc zobaczcie. Tutaj mamy jakoby tą królową i tego cesarza, którzy potajemnie się spotykają, którzy mają tą niezależność i praktycznie moim zdaniem każdy z nich jest w jakimś sensie niezależny w w swojej energii też, w swoim posiadaniu. Każda osoba, bo wy też, posiada majątek, który może być połączony, który może być zjednoczony. I to może sprawić, że będziecie tutaj mieli fantastyczne perspektywy jako para, jeśli będziecie chcieli się tak połączyć. Dla tych wszystkich, którzy nie są w związkach, to może oznaczać, że jesteście tutaj na ścieżce bardzo mocno skupionej na zarabianiu pieniędzy, na tworzeniu wielkiego majątku, coraz większego. Przynajmniej taka jest tutaj tendencja, bo ktoś chce tutaj stworzyć imperium. Nie do końca będzie tutaj chciał podzielić się, czy będzie miał problem, żeby dać część tego majątku komuś innemu, czy generalnie jest tak bardzo mocno połączony z tym majątkiem, czy wypracowaniem tego majątku i z tą całą historią, że no nie będzie chciał do końca tego zmieniać, tak? Po co będę oddawać? Wypracowany jest, no to niech zostanie ze mną. Natomiast ta ósemka, która tu pojawia się, ósemka monet w przyszłości, ona może tutaj nam mówić o tym, że trzeba będzie tutaj dopracować jakieś szczegóły. Tutaj chodzi też o taką sprawiedliwość, dlatego że mamy ósemkę i jeśli chodzi to o sprawiedliwość, to połączenie się z pracą i żeby wypracować sobie ten majątek i powiększyć go, to albo trzeba wejść tutaj w kooperację z cesarzem, bo tak, cesarz tutaj to czwórka i ta karta ósemki to ósemka to są dwie czwórki. Dlatego ja mówię o połączeniu dwóch majątków albo połączeniu się we współpracę z kimś. Jeśli chcecie coś stworzyć, to jest tutaj ogromna szansa na spółkę, na działanie, współpracowanie i bardzo, bardzo dobrą harmonię, która może z tego wynikać. Natomiast ta decyzja, tak jak tu leży, może właśnie być bardzo trudna w podjęciu. Dlatego no, może to być taki czas, że będziecie się mocno zastanawiać i tutaj ta królowa to jest ktoś albo jakaś doradczyni, <laughs> ktoś, może koleżanka, przyjaciółka, ktoś, kto Wam chce doradzić albo doradzi, bo ona jednocześnie jest połączona i z wodą, i z powietrzem, więc mamy tutaj ten przekaz i zarówno uczuć, jak i umysłu. Ta ósemka jeszcze monet może mówić o monotonności też, o tym, że jest tu monotonnie.
Dlatego, że jak patrzymy, to ten ptak siedzi na drzewie, trzyma ten pieniążek, a ten lis musi być bardzo cierpliwy. Chce go dostać, chce zarobić, ale tutaj jest ogromna cierpliwość, znaczy zarobić w sensie no, coś uzyskać. A żeby coś uzyskać, to trzeba poświęcić czas, być cierpliwym i się tutaj poddać właśnie temu oczekiwaniu. Lisy potrafią być przebiegłe i potrafią mieć tą cierpliwość, żeby właśnie dostać to, czego pragną. Niekoniecznie pieniążek, może chcą ptaszka. Więc tutaj też się trzeba zastanowić, czego ja chcę, czy pieniążek, czy ptaszek. I jak długo muszę na to czekać, żeby coś tutaj uzyskać. No ta spółka tutaj jawi się w taki sposób harmonijny, ponieważ dwójka kielichów mówi o tej harmonii i o tym, że ten kielich zostanie przyjęty, czyli tak jakbyście chcieli przyjąć tą ofertę, natomiast będą też wątpliwości, bo może się pojawić jeszcze inna oferta. Więc tutaj mogą być niekoniecznie, nie musi być koniecznie jedna rzecz, czy jedna kooperacja, czy współpraca. Może się nagle zdarzyć, że będą jakieś dwie szanse, czy trzy nawet. Będzie z czego wybrać, tak? Czyli będziecie stali w rozkroku pomiędzy jednym a drugim najprawdopodobniej, tak? Czyli to może być swego rodzaju rozdarcie. Ale w atmosferze, tak jak wcześniej mówiłam, jest tutaj bardzo mocno karta zwycięzcy, więc mam wrażenie, że chcecie zwyciężyć, chcecie tutaj wejść w taką harmonię, bo to też jest harmonia, poszukiwanie swojego miejsca. Dla niektórych to może nawet mówić o możliwości przeprowadzki, przejechania gdzieś życia w innym miejscu, tym bardziej, że pokazuje się tutaj dziesiątka monet. Także tak to wyszło. Zobaczymy jeszcze, jak to podsumuje karta wyroczni. Jedna dla Was jako podsumowanie. Ups. No wypadły trzy, ale z tych trzech nie będziemy wybierać. Zobaczymy w ten sposób. Trochę tutaj w tłumaczeniu to jest znajdź odwagę, nie chowaj się, wyjdź z ukrycia, pokaż się. To trochę jest właśnie bardzo spójne z tym, żeby pokazać swój majestat, żeby też pokazać swoje prawdziwe uczucia, prawdziwe przemyślenia, żeby Wejść trochę wyżej. Tutaj mamy kartę numer 20, więc to jest trochę tak jak nowe życie, zmartwychwstanie, wybranie czegoś, co wymaga odwagi, bo żeby wybrać nowe życie, żeby wejść w inną relację, żeby się przeprowadzić i tak dalej, i tak dalej, żeby zmienić coś, to trzeba rzeczywiście wyjść czasami przed szereg albo wyjść z ukrycia, spotkać się z ludźmi też, bo osoba, która się chowa za drzewem, to przecież nie jest z ludźmi, bo się chowa. Więc tutaj jakby jest potrzeba wyjścia i pokazania siebie w pełni, pokazania też swojego jestestwa, tej swojej odwagi do działania. Bo kiedy się chowamy, to naszym działaniem jest co? Właściwie chowanie się, unikanie, kamuflaż, takie wchodzenie w tłum i wyglądanie jako jedna z osób, która właściwie nie ma nic do powiedzenia. A tutaj, żeby wyjść z tego tłumu, żeby wyjść z tego ukrycia, to trzeba mieć odwagę, żeby się ujawnić. Więc jeśli chodzi o związki, to pewnie niektórzy z Was będą potrzebowali jakiejś, nie mówię, że starcia, ale jakiejś konfrontacji w sensie ucieczki od stagnacji, żeby pobudzić związek do radości, do wzrostu, do jakiegoś działania, które będzie przynosiło dużo harmonii. Bo czasami jesteśmy w związku i właściwie tak każdy sklęśnie w sobie, że właściwie jest co jest, mam co mam, znamy się jak łyse konie i tu właściwie co tu więcej robić. Ale być może jedna ze stron czy druga ma w sobie jakieś pomysły, chce coś zrealizować i żeby się tutaj nie bać. Tutaj chodzi o to, żeby powiedzieć sobie o tym, żeby otwarcie wyjść z inicjatywą też. Być może potrzebujecie coś zmienić. Dla tych wszystkich, którzy nie są w związkach, to bardzo mocno te karty mówią o tym, że macie szansę wyjść z ukrycia i pokazać się, być może zapisać się na portal randkowy, zrobić zdjęcia, zrobić wszystko to, żeby wreszcie kogoś poznać, a nie tylko na przykład życzyć sobie tego albo mówić o tym, żeby wyjść właśnie z takiego zamknięcia. No i jesteście tutaj mocno uziemnieni, więc myślę, że możecie znaleźć odpowiednie miejsca, w których będziecie się czuli bardzo adekwatnie i będziecie się czuli jako tacy bogaci, tacy nasyceni, tacy, że macie z czym wyjść do ludzi i możecie coś im pokazać. To w różnych relacjach dla Was może być. Maj bardzo mocno wygląda jako czas zakochania i podejmowania decyzji. Także wszystkiego dobrego, wagi, i do usłyszenia, zobaczenia w następnych czytaniach.